Witajcie z powrotem. Dlaczego z powrotem? Ponieważ powiem wam, że kamery nie dotykałem chyba od dwóch tygodni. Wszystkie materiały, które widzieliście ostatnio, były nagrywane na zapas. Kto tam wie, byłem w szpitalu. Wyszedłem, wszystko ze mną dobrze, nos mam naprawiony. Jesteśmy teraz w Busku z waszą ulubioną zajęczakówą. <laughs> Marii bardzo się spodobało w ogóle udzielanie na Discordzie i na filmach, więc nie będziemy oczywiście tutaj nic ukrócać. Ja też lubię, jak Maria jest ze mną, jak gra ze mną i robi ze mną content. Jesteśmy w Busku, przed nami widzicie po prawej stronie Kangaskhana. Zaraz będziemy zapraszać jakichś pykensów, kostuchów, jarlów i tak dalej. <laughs> I jak nie wiem, kto tam jeszcze tak często, często do naszych ulubieńców, którzy mają specjalne tagi.
Ulubieńcy.
Tak serio to oczywiście dziękujemy za dołączenie, wiem, że często o tym mówię. A właśnie, jak już podziękuję, jak już tutaj tak dziękuję, to oczywiście Zimny po raz kolejny dwie przepustki mi kupił. Wiadomo, mniej wydatków dla mnie, mogę je przeznaczyć na jakieś inne pokemonowe rzeczy i wrzucić to w kanał. Dzięki też również wszystkim wspierającym na kanale, już jest osiem osób wspierających kanał. Fajnie, że jesteście. Lecimy, content pokemonowy, widzimy się na jakimś shiny.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
O, zajęczak jeszcze.
Yy, Ja jeszcze chciałam pozdrowić taką osobę jak Olfex jeden dwa trzy cztery. Pisał do mnie i prosił o pozdrowienia, więc pozdrawiamy cię.
Allflex, pozdrawiamy. dwadzieścia sześć tysięcy expa. Nie wiem, jaka to jest w sumie szansa na Shiny Kangaskhana, ale sprawdźmy to. trzy, cztery. Normalne. Łapiemy i idziemy zaraz chyba na jakąś dialgę, tam mamy u góry. Udało nam się zahaczyć jeszcze o dialgę tam u góry. Pospacerujemy sobie dzisiaj troszeczkę po Busku. Powiem wam, że dawno nie grałem tak w poksy, żeby sobie wyjść. Złapię tą dialgę i pokażę wam, co tam się u mnie zmieniło w ekwipunku. Nie jakoś wow, ale trzeba jakąś aktualizację zrobić. Trzy jajeczka. Zobaczmy, co ciekawego nam poleci. mister Mime Junior. O, Frigibax. Może jakaś seta by poleciała, chociaż mam tą Shiny dziewięćdziesiąt osiem i mister Mime Junior. Słabe jajka, nic ciekawego. W ogóle wróciliśmy już do tych piątek. Ja się zatrzymałem w Warszawie, gdzie były te eventowe. I dobra, to co, może pokażę wam, czy coś ciekawego się udało u mnie z... zakolekcjonować, jak was nie było. Dobra, zjedziemy sobie tak po prostu. Dzisiaj zrobiliśmy sobie Dialgę, Kangaskhana. Tego Shiny Didito, Shiny Ditto wysyłałem na Discorda. Złapałem dzisiaj, jak sobie byłem na wsi spacerkiem. A, w ogóle takiego Regigigacha, Regigigasa, zobacz Maria. Też jest całkiem fajny, nie?
O, fajne, no.
Full ataku, więc to jest taka jakaś tam opcja pod power, ponieważ wszystkie inne są po prostu tragiczne. Jakieś dialgi na remotach, ale dosłownie słabo. A, Shiny, Shiny Slakoth mi się udało złapać. Necrozmę z Marią robiliśmy już nawet nie pamiętam gdzie, chyba w Warszawie jakiegoś Lucky Trade'a, to też możliwe, że jeszcze tego nie widzieliście.
Albo w szpitalu.
Nie, w szpitalu, w szpitalu to robiliśmy, no.
W szpitalu.
Tutaj widzicie ten event Completely Normal i tu już Shadow grał Dongi, więc no powiem wam tak, że jak leżałem w szpitalu, to nie grałem praktycznie w ogóle. Byłem taki przybity, że nie byłem jakoś w stanie, szczególnie, że tam kontentu dużo nie było.
A te jajka, które poleciały, no to te I V też takie średnie. Po lewej stronie tutaj widzicie tego zajęczaka, w sensie to jest, przyjęło się tak, że ten Pokémon jest zajęczakiem. No zobaczcie, czy nie są takie same. No są bardzo podobne. Będziemy sobie go robić, a potem po... Potem jeszcze mamy jakieś rajdy zaplanowane. Więc w ogóle nie wiem, jak ten odcinek się będzie nazywał, ale jakoś go tam, jakoś go tam nazwiemy. Po prostu już rajdowanie z zajęczakiem na zajęczaka.
Rajdowanie z zajęczakiem.
Shiny czekujemy Dialgi z Walencji od chłopaków z eventu. Dobra, trzy, cztery. No, panowie, no, jeszcze w ogóle takie same C P mamy.
No.
Dobra, łapiemy. Co myślicie o takim pidowie Lucky? Maria chciała bardzo tego, tego zajęczaka Lucky, ponieważ nie ma nic fajnego pod mega ewolucję. Dobra, sprawdzę twojego dziada.
Oby był setą.
Niedziela jest oczywiście i Lucky.
O, fajny.
O, fajny, dziewięćdziesiąt sześć, no szkoda.
Fajny, całkiem spoko.
Szkoda, że brakuje do sety.
Lepszego nie mam, więc spoko.
Ła, dziewięćdziesiąt osiem, szkoda, że taki pidof nie jest chyba jakiś użyteczny, ale zobaczcie, jakie ciekawe I V nam weszły.
Wow!
Dobra, tradujemy się dalej, coś tam wam pokażemy. Czajcie, że dosłownie dwa trady dalej, znowu wysłałem zajęczaka Mary i znowu jest Lucky. Dobra, zobaczmy, co Maria dostała. Trochę gorszy, a ja mam w ogóle Belduma. No, spoko. Ale dosłownie tamten był Lucky i trzy trady dalej też królik, bo tamta reszta była nie króliki i królik kolejny Lucky, więc szczęśliwe są te z...
Ciśniemy zajęczaki, dopóki nie będzie sety.
Tak, Maria chce setę ze swojego Pokemona. To jest, to jest Maria jak coś, nie?
To jest zajęczuś.
Dobra. Mieliśmy dymiki małe z da, Dialgą. Zaprosiliśmy Pekensa, on dołączył do nas i poszliśmy dużo dalej. I wszystkie poksy nam padły i, i mnie i Marię wywaliło z tego rajda i sam Pekens <laughs> musiał kończyć tego rajda i baliśmy się, że nie da rady. A my już tylko czekaliśmy i nie mogliśmy już dołączyć do walki, tylko nas wrzuciło na Shiny Checka na sam koniec. Dobra, gotowa? Trzy, cztery. Zwykłe. No dobra. Dzięki Pekens za dołączenie. Jest ogólnie godzina jakoś trzynasta i za godzinkę zaczynamy Raid Day. Jesteśmy sami z Marią i będziemy coś tam kogoś może zapraszać, a jak nie, to raczej we dwójkę będziemy dawać radę też robić te mamuty, czy co to tam będzie. Camp, camp, coś tam. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Nie, nie wiem, co mam wam powiedzieć, no. No, what? Shiny Articuno. Idę sobie. Uff, ale emocje, słuchajcie, ale się cieszę. Jakby nie pamiętam, kiedy widziałem Galariana w ogóle, który się zrespił, a co dopiero Shiny. Yo, jaki piękny. Powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, czy takiego mam dziada. Okej, ja teraz sobie go troszeczkę połapę, bo wiadomo, jaki to jest catch rate. Zobacz. Ale jakie ma odcienie piękne. Nie, wydaje mi się, wydaje mi się, że nie miałem takiego galariańskiego Shiny.
Ale ładny.
Dobra, ja go łapę, bo przecież on zaraz może się zdespawnować. Nara.
Słuchajcie, pozazdrościłam Shiny Articuno i ja też dzisiaj nie wracam bez Shiny. Może nie Articuno, ale, ale chcę Shiny.
Widzowie, powiem wam, że strasznie długo go łapałem. Gdzie jest ta bestia nasza? Tutaj jest. Przepięknie wygląda. Ogólnie moim zdaniem to fioletowe tło troszeczkę psuje, nie pasuje pod tego Articuno, powinno być jakieś takie bardziej neutralne. Ale no łapałem chyba z czterdzieści, no dobra, może koloryzuję za bardzo. Co to jest? Lodówka społeczna. Ło, czajcie, możecie coś włożyć i ktoś sobie może wziąć I się sobie zjeść. Ej, super, nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem w Polsce. Dobra, wracając, bardzo długo stałem i go łapałem, aż w końcu bałem się, że się po prostu zdespawnuję. Ale się udało. Y, oczywiście jak zapaliśmy tego Articuno, to i ja i Maria przedłużyliśmy sobie Daily Incense'a do godziny czternastej, czyli mamy jeszcze pół godziny do rozpoczęcia Raid Day. I w ogóle widzowie, po...
Porzeczka.
Maria mówi, że to jest porzeczka. Czyli, czyli co, mogę...
Nie wiem. Próbujemy?
Mo- mogę to zjeść? A jakbym miał swojego Pokemona w prawdziwym życiu, to dałbym mu na spróbowanie. Na pewno nic by mu nie było. Dobra.
To jest Berries.
O, to są berisy do łapania poksów, no. Jest tu ich tu bardzo dużo.
Będzie łatwiej go złapać.
Raid Hour. Nie, Raid Hour. Raid Day dzisiaj jest. Mamy trzynastą pięćdziesiąt trzy dokładnie. Za siedem minut zaczynamy Raid Day na... Nie wiem cały czas jak...
Kamerą.
Camerupt, tak Maria mówi jak coś. Grzejemy się w samochodzie, bo jest już troszeczkę zimno na dworze, my tak w bluzach niezbyt dobrze ubrani. I potradujemy się jeszcze przez te pięć minut i zaraz wychodzimy tutaj od razu pod, pod nosem mamy gyma, musicie mi użyć na słowo. Potradujemy się, zobaczymy co siądzie fajnego i rajdujemy. Porajdujemy kilka sztuk i chyba będziemy wracać do domu. Jeszcze wychodziliśmy dzisiaj. Zobaczymy jak raid day pójdzie. Yo, zobaczcie jak on pięknie wygląda na mapie. Taki mega wulkan. Bo bardzo fajny, super wygląda. Zaraz będziemy go robić, tylko Maria coś jeszcze wam chciała pokazać. A, Maria w ogóle ma taki cel, żeby zdobyć sto I V tego zająca i wysyłam jej po prostu wszystko, co mam. Jest niedziela, ale... Siadły dwa już laki, co widzieliście w sumie wcześniej, czy tam jeden, ale taki, no dziewięćdziesiąt osiem I V. Dobra, robimy tego... O, wreszcie zobaczę jego nazwę. Mega Camperupta. I zaraz sobie sprawdzimy shiny check, jeden na dziesięć, ej, to dużo. Cztery osoby sobie go ciachaliśmy, raz, dwa poszło. Sprawdźmy sobie tego pierwszego shiny checka. Życzcie szczęście, szczęścia. Ło, osiem dostałaś Silver Pineapple, ale fajnie. Ej, czekaj, aha, dobra. dwa tysiące Stardusta, ej, nie odpalaliśmy żadnych tych w ogóle, jeszcze jajek i Starpisów. Tam trzy, dwa, jeden.
Ja miałam jajko.
Yo, nice! Pierwszy i zajączek ma shiniaka, ale pięknie.
Ja już mam go w ogóle shiny chyba z GoFestu.
Tak, z GoFestu. Ja też mam od Marii, ale fajnie, że siadł już pierwszy.
Ale fajnie, fajnie, no.
Dobra, łapiemy. No siema, ja mam znowu dla was newsa. Maria jest w kur... Patrzcie to. Pasowało, żebym włączył wam nagrywanie ekranu. Look at this. Shiny Blastoise. Wpis do Pokédexu miałem. Uff, szkoda, że I V słabe, bo jakbym miał dobre I V, to bym go sobie użył na, na mega. Ale w ogóle sam fakt, że to super jest.
Ten jaki ma dzień.
Ja mam tak, Shiny Articuno, Shiny Blastoise. Maria przed chwilą złapała Shiny, yy, Shiny Camperuta, Camperupta tego.
To ja się też pochwalę. No mam tego, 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 tego. I mam świnkę.
Aha. A, świnkę jeszcze Maria złapała. My jesteśmy już pod kolejnym rajdem, wbijamy, robimy, w ogóle dajemy radę całkiem easy we dwójkę z Marią, więc fajnie. I zaraz idziemy na kolejnego, na kolejnego, na kolejnego i będziemy robić sobie jakieś shiny checki. Ale Shiny Blast to jest mega ślicznie, do, dobry dzień dzisiaj. Która to już jest nasza sztuka? To już jest nasza trzecia, nie?
Trzecia.
Trzecia sztuka, idziemy w ruchu, musicie nam wy, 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 wybaczyć jakieś drgania. Trzy, cztery.
Pa.
Shiny. Żartowałem. Słabe I V-ki. No nic, zaraz mamy kolejnego. Numero quattro. Zobaczmy, co tutaj ciekawego nam los da. Maria ma shiny, też chce. Trzy, cztery.
No, mm, chyba słabe. Dobra, kogo my tu mamy? Monia, Morerira, Bruno i Pykens. Dziękujemy za dołączenie. I Shiny czekujemy. Dla mnie Shiny jest najważniejsze, ponieważ ja nie mam. trzy, cztery. Znaczy mam w sumie jakiegoś innego. A, ej, dosyć chyba wysokie C P, chociaż nie pamiętam. Fajnie wyglądają te mamutki. Robimy już ostatniego, mamy godzinę piętnastą. A, Mari się już kończą przepustki, bo nie miała biletu, a nie chcemy na zielonych lecieć. Szczególnie, że jakieś tam Shiny już mieliśmy. Nic ciekawego nam nie poleciało tak naprawdę. Ja złapałem Shiny... A to wam potem może pokażę.
No, ty złapałeś Shiny zajęczaka w ogóle.
<laughs> No dobra, Maria wam zaspoilerowała. Shiny Zajęczaka złapałem ewolucję z Incensa prawdopodobnie.
No.
Catcher ją złapał, jak robiliśmy rajda. Zrobimy sobie jeszcze tego jednego, ostatniego i zrobimy Shiny Checka. Chyba że możliwe, że potem na wieś wyjdziemy i coś tam ciachniemy, ale na ten moment przerwa, wracamy sobie coś zjeść. Troszkę zmarzliśmy, no ale już prawie październik. Pytam Marię, jakie I V ma tego Pokemona, a ona mówi flejakowate. A ja mówię, Maria, ja nie znam takiej cyfry. A potem pytam Marię, Maria, a jaki masz smak syropu do herbaty? A Maria mówi, dobry. A jaki to jest smak? Dobry. Znacie taki smak?
Tak się właśnie rozmawia z zajęczakiem.
Tak się właśnie rozmawia z zajęczakiem. Nie wiadomo, o co jej chodzi. I V flejakowate, smak dobry, baby.
Więc jak Aidan mi pisze na Discordzie, że jestem słabym moderatorem, no to widzisz, jak to wygląda.
Do zwolnienia. Dajcie shiny, no. No, chciałbym z eventu. Ja już nie, nie, nie huntuję na, na shiny tak na siłę. O, przepraszam cię. Flejaki totalne.
Flejakowate tak zwane.
Fle, tak, flejakowate C P. Wiecie, co to jest? Wiecie, skąd go mam? To nie jest z rajda. To jest z trade'a. To jest z trade'a. Patrzcie to. Przed chwilą się tradowaliśmy z Marią i jestem w szoku, bo ani Maria, ani ja nie mamy żadnej sety z trade'a Lucky Pokemona, a siadł mi Shiny B. Siadł mi, siadła mi seta Camerupt bez Lucky Trade'a. Co się dzieje dzisiaj? Ten odcinek pod względem dropów jest niesamowity. Shiny Articuno, Shiny Blastoise. Tego Shiny Zajęczaka wam od razu pokażę. Mm. Shiny. <clears throat> Coś takiego. Na dziko Catcher złapał, jak robiliśmy rajda. Teraz seta z trade'a. Bez Lucky. Po prostu mam głowę rozwaloną. To jest niesamowite, jak ta gierka mi dzisiaj oddaje. Ale ten, ale ten kamperu, kamerupt, ale ten ka, kameru, ale ten kare. <laughs> Ale będzie dobra wycinka z tego. Ale ten...
Co gościu zrobił?
No co, co jak, jaka jest szansa?
Jak może być yy, seta bez Lucky Trade'a? Jak to możliwe?
Może być. Znaczy, to nie wiem, jaka na to szansa musi być. To jest tak, jakbym na dziko złapał, czyli jakaś szansa, no, minimalna. No wow, po prostu. A montuję dla Was film i w międzyczasie dostałem jeszcze takie dwa screeny, do których chciałbym się odnieść. Pierwszy z nich to jest taki prosty screen, gdzie jakiś jeden z, jeden z moich widzów, Lawa dziewięćdziesiąt sześć, jeśli tu jesteś, to Cię pozdrawiam, tak bezinteresownie gdzieś na jakiejś tam grupce na Campfire'ze wysłał mój link do YouTube'a i I przekazał to dalej. I tak po prostu mi się miło zrobiło i stwierdziłem, że chciałbym o tym wspomnieć i podziękować. Tak po prostu, że gdzieś tam się pojawiamy na jakichś grupkach i ktoś naprawdę bez żadnej ingerencji nikogo po prostu wysłał i się z tym podzielił. To no, mówię to tylko dlatego, że po prostu zrobiło mi się bardzo miło. A druga sprawa, pierwszy raz w historii, jak sobie wchodzę na swój kanał, to mam informację, że ten film jest podbity. I to jest na tyle wysoko podbity, że aż YouTube mi dał o tym informację, więc dziękuję Wam wszystkim, którzy weszli w ten materiał, dali lajka, jakiś komentarz, cokolwiek, ponieważ dzięki Wam te filmy idą naprawdę dużo wyżej i czuję powinność po prostu takie, czuję taką wdzięczność w sobie i chciałbym po prostu podziękować i mam nadzieję, że każdy film będzie udawało nam się tak podbijać. Dzięki i lecimy dalej z materiałem. Właśnie wróciłem z dworu i dzisiaj sobie zaczniemy od Shiny Checka Shadow Regigasa i tak jest, siadł mi Shiny, jestem niesamowicie zadowolony. Potem jak sprawdziłem od razu I V, no to troszeczkę taki zawód jest delikatny. Ogólnie strasznie zimno na dworze, pada deszcz, wieje, jest tak przeszywająco, a cały czas mi się jakieś tam rajdy respią. I niestety nie mogę się powstrzymać i chodzę i je robię. Na ten moment też przyszykowałem dużo misji, które sobie teraz razem odbierzemy. Są to darmowe misje i też tam są te płatne misje i jest <laughs> tego tutaj troszeczkę dużo, więc słuchajcie, no zaczynamy. Najpierw sobie odbierzemy, myślę, czy odbierać tego Stardusta. Odbieram. Na razie odbieram wszystkie rzeczowe. O, miała przez przypadek jeszcze kliknąłem. Wszystkie rzeczowe oprócz e, może Max Particles bym nie odbierał, ponieważ to mi się tam przyda, jakbym chciał sobie robić jakiegoś Dynamaxa. Chciałem powiedzieć nazwę tego nowego Pokemona, ale mi wyleciała z głowy. Mam nadzieję, że nie odebrałem tej energii przez przypadek. Nie odebrałem, dobra. I to jest tylko jedna strona zadań, więc w sumie to sobie tak będzie mogło tam wisieć. I tutaj mamy jakieś dwa poksy do odebrania. Pierwszy to jest Kling. Wczoraj chyba, wczoraj Catcher mm, przepuścił mi Shiny Klinga. I w ogóle zobaczcie, są te globalne challenge <laughs> i trzeba rzucać nice'y. Mamy do zrobienia dwieście milionów nice rzutów. Kurczę, ja mam dopiero trzydzieści. Gdzie to jest znajomi, lista moich znajomych sto pięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt, no dobre macie te wartości. Dobra, i mamy tu jeszcze jednego poksa do odbioru. I co to mamy? Mawile. I o, kurde, jak już tak zaczęło się szybko napełniać, to mi się ciepło zrobiło. Okej, i to sobie zostawiamy, to Max Particles i teraz lecimy z tymi misjami. I matko, ile to jest Pokemonów. To takie jakieś dosyć słabe, miał i tak dalej. No nic, przeklikam sobie to i pokażę wam tylko reakcję na to, co się trafia. Hmm. Jeszcze to są te miały chyba galariańskie, czy jakieś takie inne, które nie dają Stardusta, dobrze mówię, bo ten normalny miał daje siedemset chyba Stardusta, coś koło tego, a ten daje stówkę tylko, no to strasznie słabo. Nawet mi się nie chce tego <laughs> klikać. Znowu miał? Kolejny miał, wow. Kolejny. I dobra, to jest ostatni miał, tak jest. Mam do odebrania tam tego, szukam jak on się nazywał, Duraludona, ale zablokuję sobie limit e, Max Particles. Dobra, robimy to pod content, chcę wam, chcę wam zrobić jakiś opening. Niby mógłbym potem, ale sam już jestem zniecierpliwiony, więc zobaczmy. Okej. Szkoda, że nie shiny, no jakbym takiego, taką, taką shiny sztukę złapał, to nieźle bym był zadowolony.
Ale zobaczymy, może jakiś I V dobry. Ten pierwszy, którego złapałem, to masakra, a on chyba całkiem spoko będzie tak naprawdę. Jest metalowy, więc jest lepszy od Metagrossa, no ale skoro ma metalowe ataki, no to nie wiem, czy nie. O, daję mu gwiazdkę, ale jest tragiczny. I co, chyba wszystkie sobie misje odebraliśmy. To jest tylko Max Particles, to sobie zostawiam. I tu już są misje na doświadczenie. Dobra, no to chyba tyle na razie z kontentu. Z kontentu. No głównie ogólnie czekamy na sobotę. Ja naprawdę bardzo chętnie bym sobie poszedł, pojechał na miasto i porobił jakieś daily incense, coś tam z wami pogadał, ale no wie, wie, wiecie co jest na zewnątrz, nie muszę mówić. Tam widzę, że mm, Dialga się pojawia za pół godziny, więc prawdopodobnie sobie potem na nią pójdę i gdzieś tam ją sobie sprawdzę. No, w sensie złapę i jeśli będzie coś fajnego, to spoko. Teraz udało się właśnie złapać, tak jak wam pokazywałem, tego Shiny Regigigasa. No to z tych piątek tak naprawdę brakuje tylko teraz Dialgi, bo jeśli chodzi o Dialgi, no to kurde, zrobiłem to. Już w ogóle stransferowałem bardzo dużo, bo wczoraj był a transfer razy dwa candy na Spotlight Hour Arona. Zostało mi tam jakieś na trade'a, czy nie mam żadnej ciekawej Dialgi tak naprawdę. Tak jak widzicie, wszystkie są takie tragiczne. Więc jeszcze sobie te Dialgi robię, no szczególnie, że ten gym jest dosyć blisko mojego domu, więc bez problemu tam pójdę. Mimo tego, że jest tak zimno, to sobie lecę. Dobra, nie, zanudza, nie zanudzamy. Do potem. Cześć widzowie, ale jesienny vibe dzisiaj jest. Widzicie, co tam jest w prawym rogu? Mega Lucario. Będzie to pierwszy mój Mega Lucario. Idę sobie go szybko schostować, póki nie ma kolejek na Pokeginie. Pada troszkę deszczyk, więc nie mam dużo czasu, żeby z wami pogadać, więc prawdopodobnie zrobię sobie tego wariata i, i w domku już coś wam tam pokażę, co się dzieje, ale jest tak zimno, nieprzyjemnie na dworze, że to szok. Ogólnie Lucario jest możliwy do solowania, jeśli się ma odpowiednio dobre poksy, tam chyba Primal Groudon, Charizard Y albo X, zapomniałem, Mega Charizard i też sam Mega Lucario jest bardzo dobry na Mega Lucario, więc jeśli macie któreś z tych dobrych poksów, no to jesteście w stanie sobie go solować. Ja korzystam z tego, że na Pokeginie właśnie nie ma teraz w ogóle kolejek i no wiecie, pięć, sześć, znaczy no pięć osób to od razu z bomby dochodzi. To akurat ktoś do nas nie dołączył. A jak już tak fajnie poszło, to sobie z Shiny czekujemy. Podobno Shiny na Mega Lucario jest jeden na sto dwadzieścia osiem. Więc dosyć mała szansa. No wiadomo, mi tutaj głównie zależy na, no nie wiem, może jakiejś dobrej sztuce, chociaż mam już dwie. Mam jedną dziewięćdziesiątkę ósemkę, a drugą mam Shiny po Lucky Trade'zie z Dorianem, który nie jest rewelacyjny, ale ma full ataku, więc mi to wystarczy, żeby, żeby sobie go maksować. No i oczywiście mega energia. dwieście potrzeba na ewolucję. A ile jej dostaniemy teraz? dwieście, no to wystarczy. I lecimy. Zwykły. Wiecie, zróbmy sobie Shiny checka mm, Duraludona, czy jak mu tam.
Zwykłe. Łapiemy i zaraz Wam pokażę, co tam się działo w ogóle ostatnio, bo jak graliśmy z Marią na rajdzie, to był straszny młyn i coś kojarzę, że dużo Wam nie powiedziałem. Chociaż chyba, nie, no mniej więcej chyba wszystko wiecie. Ewentualnie pokażę Wam, co mam i to, co będzie dla Was nowe, to będzie dla Was nowe, bo już trochę czasu minęło. Ja też jest dzisiaj wtorek, ja w poniedziałek miałem dużo rzeczy do ogarnięcia. Jakiś tam powrót do pracy. Musiałem sobie wszystko poogarniać. Na kanale też zaczynam już, wiecie, shorty stakować, więc dosyć dużo, dużo się dzieje. Zrobiłem sobie kawę i biorę się zaraz do tworzenia kolejnych miniaturek. No jest, za, jest, jest straszny młyn, nie? Jest straszny młyn. Kurde, no ma żółte kółko, a nie mogę go złapać. Już chciałbym to przejść i wam po prostu pokazać, zaktualizować wam wszystko, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy na bieżąco. Co, Boziu, jakie tragiczne I V. Dobra. O, jeszcze jajko sobie ogarniemy. Beldum. Śmieszne, jakby to była kolejna seta. Dobra, widzę już po... Widzę, a nie to. Widzę już po C P, że to nie jest oczywiście seta, jest tragiczny. Ok, słuchajcie, ja wam pokażę shiny, jakie mam. Ok, na pewno Sudowoodo nie widzieliście, bo złapałem pod domem i Nimbla też nie widzieliście. Resztę widzieliście, bo to było w niedzielę wtedy, jak grałem z Marią. I chyba nie widzieliście jeszcze jednej setki, a jeśli widzieliście, to nie do końca może ją opisałem, ale tak. Digleta złapałem z Misji, z Party Place, jak grałem z Marią, tak na szybko, bo może to <laughs> mówiłem, bo nie pamiętam. I Sandshrew mi poleciał z jajka. No i ten Camperup, który nam poleciał z trade'a, seta, ale nie z Lucky Trade'a, tylko ze zwykłego. I tak naprawdę to wszystko. Mega ewolucję sobie zrobiliśmy. Tutaj Wam puszczę jakieś klipy, coś tam jeszcze miałem Wam pokazać chyba. A, mega ewolucję, jakiś tam klip z mega ewolucji jakiś. I tam jeszcze miałem jeden klip. A, wiem co. Jak się przebierałem. Przebrałem się już na taki jesienny styl i tak wyglądam. No, no nie wiem, no nie jest taki super styl. W ogóle powiem Wam, że chciałem, ja kupiłem sobie tą maskę i chciałem kupić jeszcze jakąś fajną kurtkę, ale nie było nic ciekawego do kupienia, więc wziąłem tą darmową. Dobra, to tyle na dzisiaj. W ogóle ja chciałem jechać do miasta i sobie troszeczkę pograć, ale pada, cały dzień jest zimno, więc skipuję to i czekamy na jakieś słoneczko i wtedy się usłyszymy. Siema.
Hej.
Danieczek się chciał przywitać, więc witamy się wszyscy razem z Wami. Słuchajcie, zaczynamy od dwóch jajeczek. Tylko pasowało znowu, żebym włączył nagrywanie. Jest dzisiaj coś, sobota. Dobra, najpierw jajka. Najpierw jajka, mu, Boże, zmienili te piątki, teraz tam jest Munchlax, nie ma już Lucario, więc a, strasznie słabe są te, te piątki. I idziemy sobie, no mamy tam cztery minuty na tego Duraludona. Jest ta paczka w sklepie, która tam daje trzy remoty, dwa tysiące czterysta Max Particles, dwa Star Piece'y i dwa Lucky Eggi. Kupiłem sobie to ze dwa razy. Maria też ma trochę energii, więc będziemy sobie dzisiaj chodzić, robić te Duraludony, zanim pojawi się mega Metagross na rajdach. I co? Mamy, jest dwunasta pięćdziesiąt pięć, mamy jeszcze ponad godzinkę, tak żeby sobie pochillować. Prawdopodobnie zaraz jakiś Daily Incense wleci. A czy ja mam wam coś do pokazania? Maria, Shiny Digletta złapałem wczoraj. Tutaj te latiasy, co widzicie na remotach, to e, robiłem to, no remotowałem po to, żeby mieć materiał pod, materiał pogadankowy. Ej, poczta, muszę iść na pocztę. Więc tutaj e, nie pokazuję wam, bo w sumie to widzicie, nic tu ciekawego nie ma. Shiny Kling, jakiś Steelix. E, pokażę wam Mega, bo na pewno coś tam ciekawego się mogło wydarzyć. Steelix z Suseta. A Camperupta widzieliście, to w ogóle w tym odcinku jeszcze było. No i co? I dzisiaj będziemy sobie robić Metagrossa. Ja już tutaj mam jedną setę Metagrossa, która czeka na mega ewolucję. Z mojej strony to tyle. Coś tam Maria jeszcze wam chyba chce powiedzieć.
Ja chciałam podziękować ekipie z Discorda za wczoraj, że dołączyli do mnie na, na rajda i mam Shiny Dialgę.
Co mówi się?
Bardzo dziękuję. Jarl Pogromca, Pykens i Incognito.
<laughs>
I Shiny Check. <laughs>
tysiąc siedemset, dobra, łapiemy. Niestety zwykłe. I miałem sobie klip nagrywać i Maria nagle <laughs> wow, look at this.
Dobra, ale nie nagrywaj jak łapię, bo przecież zaraz rzucę taką fleję, że...
Dawaj. Niech wszyscy... Uuu, grejcik, to jest dobrze jak na takiego zajęczaka. A?
Ej, ej, szanuj trochę.
A? A.
Nie. Co?
O, został, what the shit? Druga szansa, zajęczak. No, troszkę gorzej.
Stresik jest. Nie no, ucieknie, wiadomo, że ucieknie. Pa!
Dobra, ale spoko, dwie próby w ogóle miałaś. Patrzcie to w ogóle, przed sekundką Catcher przejął Shiny Trubisha, bardzo fajnie. I co ciekawe, byliśmy wcześniej na myjni samochodowej i myłem auto i Maria zauważyła, że zrespił się sto I V Pokémon, w sensie złapała go i sprawdziła I V i to jest coś takiego. I ty, jak szybko wróciłem do samochodu, to mówię, dawaj telefon, dawaj telefon, dawaj telefon. <laughs> Bo wiadomo, że jeśli jej się zrespił na dziko, to u mnie też jest na, na, na telefonie i mamy takiego Dunsparce'a sto I V. Teraz sobie idziemy prosto na tego Duraludona kolejnego i zaraz sobie zrobimy pewnie jakiegoś Shiny Checka. Oh, wow. Na Duraludona bierzemy Zaciana. Nie wiem, czy to jest ten mój dobry. W ogóle ustawiłem takie śmieszne znaczki dla, na Zaciana, nie wiem, tak na, na próbę. To jest w ogóle po koreańsku. Pozazdrościłem wam trochę, jak nagrywałem ten materiał, gdzie wy takie te wszystkie takie, te, te nazwy mieliście takie spoko. W ogóle używam rękawiczek teraz i mimo tego, że nie ma żadnych takich specjalnych końcówek, to dosyć fajnie się to klika.
Dawaj.
I coś miałem mówić. A, bo czekałem aż, aż odejdę od piesków, bo tam szczekały i nic, no słuchajcie, do czternastej to raczej chill, Duraludony, spacerujemy. Powiecie, czemu tu jest tyle ważek? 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 Ważki, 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 waszek.
Waszek.
<laughs> One to chyba mają swojego nesta, już zapaliśmy chyba kilka sztuk. Patrzcie, ile tu ich jest. Yo! Jakby taką shiny upolować, to spoko. Chyba u was tego nie ma, to jest po prostu jakieś lokalne gniazdo się tutaj nam a, spotkało, co? Pół godzinki zaczynamy community, nie, nie, nie community day, a raid day na Mega Metagrossa. I mamy pierwszego Mega Metagrossa. Mi oczywiście grę zalagowało, fuck. Dobra, gierka się już ładuje. Bardzo fajnie to już wyglądało na mapie. No lubię, jak są jakieś nowości, nie? Będziemy sobie pewnie wszystko shiny checkować, a potem zrobimy jakieś, wiadomo, podsumowanie większe. Mam nadzieję, że zdążę do ekipy, bo oni już tam wszyscy siedzą. Mega Metagross. Fajnie, sześć osób. Wow, serio sześć osób mamy już? Może kogoś ktoś zaprosił, czekajcie.
Kacper, Tomasz Fil, Kostuchy wbił nad tym, okej, dobra. No nic, a robimy i będziemy sobie shiny checkować kilka sztuk i potem zrobimy jakieś podsumowanie. Ja już sobie daję ready. A w ogóle zrobiłem sobie taki składzik. Mam nadzieję, że jest całkiem spoko. Trzy, cztery. Ty, shiny mam.
Wow.
<laughs> Haha, dwa tysiące sześćset, nice. Pierwszy shiny tym razem u mnie, spoko. Dobra, trzy, cztery.
Głównym, a musiałem.
Zwykłe. dwa, sześć, dwa, sześć, trzy, słabo. Ry. Dawać drugiego. Nope. dwa, sześć, zero, osiem, dwa, sześć, zero. O.
O, jak sam.
O, shiny dwa, sześć, dwa, sześć. A chyba słaby, ale może będzie miał dużo ataku, ale fajnie. A wy tam nie macie shiny w ogóle jeszcze? Ry. Oj, strollowałem. Eee. <laughs> Trzy, cztery.
Nie shiny. dwa sześć pięć dziewięć.
Aj.
Ile was, jak mi zaczepiali, ile was jest?
No ja pamiętam, że na starym koncie u mamy na telefonie to miałem Mewtwo zbroi.
Pięć osób. No zrobimy w pięć osób wizualnie.
Trzy, cztery.
A to jeszcze napiszę do kolegów, to oni na flag dołączą. Dobra, nara panowie, nie
Ja, no czemu nie? Słuchajcie, prawdopodobnie przedostatni. Trzy, cztery. Zrobiliśmy, oj, zrobiliśmy w międzyczasie... O kurde, seta, ja pierdzielę, Maria ma setkę. Teraz złabią dobrze, ale fajnie. Zrobiliśmy kilka sztuk w międzyczasie i tutaj mamy, przed nami jest prawdopodobnie jeszcze jeden rajd, więc sobie go zrobimy i shiny czekujemy i wracamy. Zrobiliśmy okolice dwudziestu sztuk, ale to jakieś podsumowanie wam jeszcze zaraz powiem. Dobra, i słuchajcie, i ostatni już chyba, dziękujemy Pickens na samą koniec, nas uratowały, żebyśmy we dwójkę się nie męczyli. W trójkę całkiem spoko poszło. A no to co, Maria przed chwilą zapała setę, to co teraz ja? Trzy, cztery.
Jęczak jeszcze chce pokazać, jakiego poksa na laki dostał.
To ja dałem Marii, oddawałem w sumie, bo ona mi dawała wcześniej, no powiem tak, Maria ma niesamowitego shiny Metagrossa, mega zazdro.
Proszę bardzo.
No tak siądzie mega, że to aż miło, nie? No i co? Żegnamy się z zajęczakiem. Mroźny dzień, ale zrobiliśmy naprawdę dużą, fajną liczbę rajdów, fajnie się bawiliśmy. Ja dwa shiny. Ej, nie pokazywałem wam drugiego shiny, Boże, przepraszam, zapomniałem, że wtedy nie, nie nagrałem tego, już wam pokazuję, ale ze mnie YouTuber, no. Złapałem drugiego takiego shiny, troszkę lepsza niż pierwsza opcja, ponieważ ma czternaście ataku i zrobię sobie prawdopodobnie z niego mega, bo no ogólnie shiny Metagross niesamowicie mi się podoba. I tak naprawdę co, słuchajcie, no to wszystko. Catcher tam gdzieś w tle sobie coś tam łapał, ale nic ciekawego, wiecie, same takie basic Pokemony. Jesteśmy strasznie głodni, zmarznięci, więc wracamy do domu. Ja jutro montuję ten film, żeby wam go wrzucić. Dzięki za oglądanie i co, do zobaczenia. A, łapeczki, łapeczki, proszę, łapeczki, komentarze.
Hej, Subika!
Subika, uwaga na ręczny. <laughs> Uwaga na... Nie uwaga, łapeczki, wszystko, nara!
Hej.